Hej, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Brawl Stars z, yy, z Oddajcie mi konto. Yy, I akurat gramy, będziemy za sekundkę grali Oddajcie mi konto, tylko jeszcze wy, żebyście dołączali do mojego klubu Kuksonek. Yy, będę za niedługo chyba zmieniał nazwę klubu. Znaczy będzie inny klub, ale na razie jest. W sumie możemy za chwilę zmienić klub, opuścić ten klub i zrobić inny klub Oskardowski Sherry. Także teraz akurat zmieniamy klub. Utwórz klub. Oskardowski Ki Cherry Może napiszę po prostu Oskardowski podłoga ty. I opis klubu będzie yy, witajcie witajcie w klubie witajcie w klubie. Yy, <laughs> co jeszcze tam napisać? Muszę to cofnąć i dać tu. Witajcie w klubie. Yy, witajcie w klubie. Subskrybujcie kanał. Kanał Oskardowski Sherry. Jakie Sherry? Sherry. W tym klubie Będą gierki z, no po prostu ze mną. Kurde, będą gierki ze mną. Będą gierki ze mną. Co jeszcze będzie? I super atmosfera. Atmosfera. Co jeszcze by napisać? Super atmosfera. I w ogóle jesteście teraz akurat członkami, gdy tworzę klub. No i hmm. Co by jeszcze napisać? W klubie będą gierki ze mną i super atmosfera. Zapraszam na... Hmm, czemu mój na chciałem napisać? Mój kan... kanał kanał. Kurde, ej, bo ja nie mogę już nic więcej pisać. Otwarty. Pro, pro rodzinny. Złączony. Witajcie w klubie. Subskrybujcie kanał Oskar Dawski Szeryf. W tym klubie będą gierki ze mną i super atmosfera. Zapraszam na mój kanał. Nie. Miłej zabawy w klubie. Nie, miłego przebytu. Miłego, miłego prze, przebytu w Kl. Miłego przebytku. Czemu ja tu dwie kropki napisałem? Albo nie. O. Za... Zapraszam. Utwórz. Napiszę witajcie w klubie. Witajcie w klubie. Tu ja. Witajcie w klubie. Subskrybujcie kanał Łaskotowski cztery. W tym klubie będą gierki ze mną i super atmosfera. Zapraszam. Spoko. Także teraz będzie gierka i zakończymy chyba odcinek, bo to... Albo nie, zagramy jeszcze dwie giereczki i skończymy odcinek.
Albo wbijemy te piętnaste rangi.
No albo wbijamy jeszcze piętnastą rangę, albo dziesiątą na low.
No, a ja piętnaście na
No to ja dziesiątą na low, a oddajcie mi konto na Serge'u. Wbiję piętnastą rangę i zakończymy odcinek, czyli no jakieś dwie gierki, trzy gierki, cztery gierki, pięć gierek, sześć gierek, siedem gierek, osiem gierek, dziewięć gierek, dziesięć gierek, jedenaście gierek, dwanaście gierek, trzynaście gierek, nie wiem, żartuję. Nie wbijamy chyba dzisiaj, jutro będzie odcineczek yy, jak ze skrzynek i może wbijemy postać na piętnastą rangę, bo będziemy mieli więcej, cza- więcej czasu, bo my to o później godzinie nagrywamy i chyba będzie o późnej godzinie opubli- opublikowane.
Ze skrzynek.
Jeżeli będzie opu- Nie no. Yy, teraz musimy zabić tą Bi. Choć nie zabijemy. Ribidibidi.
O ja.
Ale miała farta.
No, minus trzy.
Minus dwa.
To ja nie będę wbijał tej piętnastej rangi chyba.
My raczej nie wbijemy dzisiaj tej... Mam pomysł, możemy pokampić w krzaczkach. Dobra, ta gierka i kończymy ten odcineczek, więc no teraz zobaczymy. Postaramy się pokampić trochę w krzakach i trochę chociaż zadymiarzy zabić. Chociaż dwóch zadymiarzy zabić. I też się oczywiście postaramy wygrać to, jak, naj, jak najbardziej postaramy się wygrać.
Bo od tego to zależy. Także <clears throat> możemy już zaczynać. Ja akurat teraz będę sobie strzelał do pana, do pana butelkarza, jak go tak nazywam.
Dwa jeden.
Ty, Wajronie mały. Wajron mnie teraz strzela. <clears throat> Także yy, musimy trochę się opanować, bo jak strzeli nas Wajron, to będzie kiepsko. Yy, albo Barley. Pan, pan butelkarz. Ojdź, ty gościu. Uciekaj stąd. No kolejny. Sirius. Dobra, od, uciekaj, oddajcie mi konto. Chow się do krzaków akurat. A idź przypał. Moi drodzy, będzie przypał teraz. Ale miejmy nadzieję, że postaramy się wygrać, ale raczej nie wygramy, tylko chociaż zajmiemy drugie miejsce. Ale to zawsze coś. No, zajęliśmy drugie miejsce. Więc, więc do następnego.